No i niestety, tu już włożyłem. Myślałem, że będzie spoko, ale o, tutaj jak widać do zegiery nam jeszcze brakuje dość sporo. Tutaj o, a tam w środku, że on dobrze wyostrzyło teraz. O, ale niestety jak widać tam już się nam opiera. Tutaj by była szczelinka jeszcze, ale tu mi się opiera. O, już o korpus zwolnicy sam. Także spokojnie muszę to ze 4-5 mm z tej strony zebrać od tej wystającej elementu. Najgorsze jest to, że tutaj nie ma zbytnio za co złapać w tokarni, bo tu mamy taki tylko, tu mamy też wszystko odlewane, tu też mamy, także będzie ciężko, ale coś tu trzeba wymyśleć jeszcze. Myślałem, że to już chociaż zapasuje, ale jednak nie. Taki mam plan, żeby to włożyć, żeby to w miarę się trzymało. Niestety tutaj mi troszkę brakuje, muszę znaleźć jakiś dystans i wtedy to wszystko włożę, ścisnę konikiem. Mam nadzieję, że się uda. Tak to wygląda. Może trochę nie za dobrze, może trochę nie za ładnie, ale ważne, że będzie działać. A no z tym to też może być różnie, <laughs> ale zobaczymy. Kręci się, kręci. Na szczęście tu przechodzi, ale tutaj już w ząbki chodzi. O, także będę musiał nóż wysunąć dalej, żeby się nie wjechać tym, bo wtedy to by tutaj wszystko mi odleciało. Maszyna ruszyła! Zobaczymy, czy wszyscy przeżyją. Nawet mocno nie bije. Także jest szansa, że będzie dobrze, ale tutaj mamy taki podmuch grozy powietrza. Jednak szybka zmiana. Nie toczę tutaj, tylko po prostu dwa segiery tutaj o dokładam. I stoczę sobie po prostu tą grubość z tej strony, żeby mieć odpowiedni tutaj rozstaw, żeby szło tutaj tą taką i po prostu stoczę z tej strony na dwa te zegiery właśnie, żeby było po prostu jak to ścisnąć razem z łożyskiem, z tą podkładką, sprężynką taką. Chwilę pomyślałem i stwierdziłem, że tak będzie lepiej dołożyć dwa zegiery. Tu i tak praktycznie żadna siła nie działa, tyle że to sobie nie ten luzem nie lata. I po prostu oni już jeżeli sobie taką grubość tych zębów wspierać, no bo jednak zawsze to jest mocniejsze. A tutaj ten frez tak jest szeroki, także zmiana decyzji, muszę to odwrócić i będziemy toczyć. No, chwila nieuwagi, mamy to zjechane. Grubość dobra co dwa tutaj segiery.
Minimalnie więcej, ale co tam, nie szkodzi. I o, udało się, ciężko było. Takie tutaj akrobacje, na jednej śrubce nóż się trzyma. Tu podtrzymka, ale w końcu wszystko wytrzymało i się udało. Także teraz oby tylko pasowało i będzie dobrze. Tutaj delikatnie tylko jeszcze to szlifiereczką muszę nadciąć. Tu i tak się nie będzie opierał ten pierścień zegiera, tylko troszkę dalej. Także to spokojnie można szlifierką. Skręcone jest tutaj. Na razie jeszcze na starych łożyskach. Generalnie jest spoko. Luz międzyzębny mamy. I tu ta sprężynka i tu wszystko powinno się zmieścić. No, toczenie takich kół zębatych to nie jest nic przyjemnego, ale wszystko się da, jak się chce. Ja tutaj zjeżdżałem grubość dwóch segierów, także mi się wszystko teoretycznie zmieściło. Także jak widać, ani półoś, ani duże koło zębate zwolnicy nie pasuje. Także od Proximy zestaw 1459 do zwolnic jak najbardziej pewnie się będzie dało założyć, ale bez tokarni i troszeczkę sprytu nie podchodź, bo się nie da. Po prostu nie wejdzie, nie będzie to działać. Czy działać może będzie, ale nie będzie działać. Jak się półosi chociażby nie przetoczyło, to by raczej słabo, żeby w ogóle weszło koło zębate między łożyska w półosi. Ale tak poza tym jest dobrze, bo luz międzyzębny mamy, także to najbardziej interesuje mnie. A więc tak, chwila nieuwagi, zarwana jedna noc i mamy chyba sukces. No jak widzieliście, to mamy toczone tutaj jedno to wytoczone jeszcze do obłamania, ale widać, o, ładnie jest. Tu już mam wersję finalną. Generalnie nic już nie będę zmieniał, jeżeli chodzi o koła. I tak, to mamy dopchnięte. Minimalnie wystaje, ale oryginalne chyba też tyle wystawało. Jak nic, to się dołoży drugą uszczelkę. Ale tak, mamy szerokie zęby. Tu mamy na równo.
Jednak jest troszkę szersze. Mimo to jest tutaj skręcone. Luzu nie ma. Do testu to skręciłem troszeczkę za mocno, bo o, zaraz staje. Czyli na łożyskach można to spokojnie ścisnąć. Czyli jest dobrze zdystansowane wszystko. Ale przechodząc do sedna, to tak. Tutaj dałem 3 segiery, znaczy oryginalny i jeszcze 3 jako dystans. Nie chciało mi się toczyć, a zegiery są fajne, mocne tutaj. Tu nie ma dużych obciążeń, to po prostu jest, żeby koło się nie przesuwało. Dopchniemy, bo ona się wysuwa. O. I tak. Tam widać, o, mamy ząbki elegancko. Z tamtej strony też mamy ząbki. O, widać ładnie. Tam mamy przerwę między łożyskiem a tym. Tutaj również. Oparte. Łożyska są skręcone. Tutaj mamy tą miseczkę, w której jest ta sprężynka, która nie pozwala kołu przesunąć się w tą stronę. Jest jeszcze delikatna szczelinka nawet, o, między tym a tym. Tutaj jest według mnie wszystko jak najbardziej w porządku. Także udało się to w końcu dopasować. Długo to trwało, ciężko się toczyło, ale się udało. Także zostały szersze zęby niż oryginalnie. Tylko nam doszły z takich rzeczy to te 3 zegiery. A tak wszystko fabryka. Mogę to rozebrać, damy jeszcze nowe łożyska na tutaj wał koła, na półosi już są nowe nabite. Coraz bliżej testowania na szczęście. Fajnie, że to się udało. Na tych szerokich zębach zawsze to będzie dłuższa eksploatacja, chociaż ja i tak pewnie tego nie zajadę. Ważniejsze, jak to dobrze słychać, luz międzyzębny też jest tam delikatny. Cofnąłem półoś, żebyście mogli to zobaczyć. O, jest delikatny luz międzyzębny. I druga półoś jeszcze cieplutka spod tokarki, przetoczona. Miałem dwie płytki, te takie ostre, takie te twarde z tych Chin, co przyjechały. I generalnie one mają, wiadomo, to jest trójkątna płytka i z każdej strony ostrze, to mi z drugiej płytki jedno ostrze zostało. Na tych ząbkach mi zaciągnęło i poszło, bywa. Ale tym jednym wszystko dojechałem. Tutaj zrobiona też taka lekka faska, także mogę to składać wszystko. Teraz już wkładam wszystko na pewniaka, skoro w jednej pasowało, to i w drugiej mam nadzieję, że będzie. Także o, nabijamy łożyska, wszystkie nowe. Te stożkowe na wał koła też wszystkie nowe, uszczelniacze. Tak, mojego trupka już raczej nigdy nie zaglądać, a przynajmniej taką mam nadzieję.